Witajcie, tu Wallas, polski gość od zabawek. W dzisiejszej wideorecenzji zajmiemy się serią Transformers Prime Robots in Disguise. Oto przed Wami Deluxe Vehicon. Seans z serialem Transformers Prime pokazuje, że Vehicon, albo Vehicon, jeśli ktoś woli angielską wymowę, to raczej wspólne określenie na szeregowych żołnierzy w służbie Decepticonów, którzy z jednej strony w wielu odcinkach cechują się indywidualnymi osobowościami, a z drugiej są niemal identyczni i naprawdę mnodzy. I tak, to niestety oznacza, że są też mięsem armatnim z góry spisanym przez scenarzystów na straty. Serio, o ile w pierwszych odcinkach serialu Vehicony wykazywały się ogromną skutecznością bojową, godną tytułu złego tyłka, o tyle bardzo szybko dostały posadę ruchomych manekinów, których główną funkcją było błyskawiczne padanie trupem nawet od najmniejszych obrażeń. Dochodziło wręcz do absurdów, gdzie słownie 4 autoboty potrafiły w kilkanaście sekund wykończyć, nie żartuję, kilkadziesiąt Vehiconów. Teraz, gdy omówiliśmy już niedolę fabularną tej postaci, możemy zająć się samym pojazdem, który już trochę widzieliście, gdy kręcił się na mojej obrotowej podstawce, a teraz przyjrzymy się kilku bardziej interesującym szczegółom i w tym momencie muszę wyjaśnić dwie sprawy. Po pierwsze, nie, Vehicon nie jest zrobiony z czarnego plastiku. To naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciemny fioletowy, co doskonale widać, gdy oglądać tą zabawkę przy naturalnym świetle. I po drugie, tak, jak wszystko, co zrobione z ciemnego plastiku, ten Transformer to doskonały magnes na kurz. Nawet jeśli będziecie go odkurzali codziennie, i tak jakieś małe drobinki się znajdą. Zresztą obawiam się, że sam Vehicon też jest całkiem mały, przynajmniej jak na standardy poprzednich serii. Jak widzicie, ustawiłem go obok zemstoupadłowego Jolta i obok Generations Blaira i wyraźnie widać, że jest mniejszy od nich, choć nadal ma 12 cm, to starsze Transformery po prostu były większe. Ale da się to przeżyć, bo to nie jest tylko sprawa samego Vehicona, ale właściwie wszystkich deluxów z tej serii Transformers. Także skoro nie możemy nic z tym zrobić, zerknijmy na to, co ta zabawka mimo wszystko ma do zaoferowania, a w kwestii wyglądu naprawdę jest świetna. Już pomijam fakt, że niemal wszystkie osoby, z którymi rozmawiałem, w jakimś momencie stwierdziły, że jest to zabawka bazowana na Batmobilu.
Co być może ma rację bytu przez ten spoiler i ogólną kolorystykę, choć ten fioletowy trochę zbija mnie z tego tropu. Ogólnie tak, jest to na swój sposób prosty design, na swój sposób doskonale pasujący do szeregowego robota, tak zwanego Army Buildera, czyli zabawkę, którą można kupować po kilka razy, aby stworzyć mały oddział. Ale i tak podoba mi się to, co tutaj widzę, bo proste nie musi oznaczać prostackie. Spójrzcie na przykład na te detale z przodu, nie ma ich zbyt wiele, ale robią wrażenie. Tak samo, co się w Transformers zdarza bardzo rzadko, światła są zrobione z warstwy przezroczystego plastiku, pod spodem mamy malowanie, wygląda jak fioletowy. Jeszcze tutaj mamy trochę fioletowego. Tajemniczy zaczep, o którym porozmawiamy za chwilę. Bardzo ładne koła, wyraźnie widać, że poszło tu trochę farby. Tu nie ma nic ciekawego. Jeszcze ładniejsze koła. Port na broń. To już widzieliśmy. Tył widzimy dwie rury wydechowe. Ogólnie trzy fioletowe paski i nic poza tym. I w środku nie znajdziecie nic, bo choć to może trochę wyglądać jak siedzenia, to tak naprawdę złożone stopy robota. I właściwie jeśli chodzi o sam wygląd, tyle. Chyba że ktoś bardzo chce zobaczyć, co jest na dole. Tak, zamaskowany robot, jak się patrzy. I jeśli chodzi o sam wygląd, tyle. Bardzo ładny wygląd, ale mimo wszystko prosty, ale też w dobrym znaczeniu. A że nasza zabawka ma ruchome koła, musimy sobie zadać pytanie, jak się kręci po nawierzchni. Przyznaję, średnio przez te subtelnie, ale mimo wszystko skutecznie wystające części trybu robota. W tym miejscu możemy też porozmawiać na temat broni dołączonej do zestawu i przyznaję, z jednej strony ma ładne detale, a z drugiej strony to po prostu pojedynczy, pusty w środku kawał plastiku. Bez żadnego malowania, co sugerowałoby nam zdjęcie z pudełka, bez niczego, po prostu czarny plastik taki, jakim jest. Mało ekscytujące, trochę nabiera jednak umownie kolorów, gdy zamontujemy tą broń na Vehiconie, a możemy to zrobić na dwa sposoby. Po pierwsze, jeśli chcemy, aby broń nawiązywała do serialu, możemy użyć tego wcięcia, które widzieliśmy wcześniej, tuż za przednimi światłami, by tutaj wmontować broń umieszczonym na kawałku plastiku klipsem. Gdy broń jest podłączona, wygląda to tak i jest to całkiem ciekawy wygląd. Oczywiście w serialu to było ze 3 razy mniejsze, ale mimo wszystko było w tym miejscu, także jest to całkiem ciekawe ustawienie. Zwłaszcza że jak widzicie, tutaj ten fragment plastiku wręcz stara się jakby zasłonić przednie światło, czy staje się jakby fragmentem układu celowniczego. Nie do końca wiem, co to jest, ale wygląda sympatycznie.
Nasza druga możliwość to wykorzystanie 5 mm portu nad tylnym kołem, który jest kompatybilny z broniami innych Transformerów także ze starszych serii, ale na chwilę obecną daje nam takie ustawienie mniej ekscytujące i interesujące od tego z przodu, ale przynajmniej dające możliwość podnoszenia i opuszczania lufy. I tak, ponieważ te porty działają z broniami innych zabawek, to oznacza tryb Rambo. Choć nasze możliwości są ograniczone, w sumie wykorzystując broń samego Vehicona, ta zabawka może naraz nosić w trybie pojazdu 3 bronie i o ile nie będziemy wykorzystywali broni z systemu MechTech, nie powiem, aby to było specjalnie ekscytujące. I moja rada na przyszłość dla Was: omijajcie w trybie Rambo broń Powerizerów. To po prostu wygląda nieciekawie. No, tak jest dużo, dużo lepiej. Myślę, że wszystko, co było do powiedzenia na temat trybu pojazdu, zostało już powiedziane, także czas na transformację, która, mówię już teraz, jest genialna. Transformację możemy zacząć od złapania naszego Vehicona za jego tylne koła i wyciągnięcie ich po skosie do tyłu. Pociągną za sobą fragment z drzwiami, to samo robimy z tej strony. I to nam zwolni te zaczepy, które wchodziły tutaj w ten fragment, teraz już mogę powiedzieć ramienia. I to nam odblokuje cały ten segmentowy panel, który, jak zaraz zobaczycie, złoży się w nogi. A więc łapiemy go tak i ciągniemy właśnie tak. Jak widzicie, dosłownie cała przednia maska i dach przechodzą w to miejsce. I teraz możemy je po kolei składać w harmonijkę, zaczynając od spoilera. Właśnie tak. Przy okazji te części się już rozdzielają na nogi. Właśnie tak. I teraz idziemy po kolei. Tył dachu, do dachu, a to tutaj. I to samo robimy z tej strony. Właśnie tak. I na to nakładamy fragment, który był ukryty za szybami, z przodem nóg. Odciągamy na miejsce przód stopy i ten element wczepi się w tą dziurkę. Powiedzmy, klika na miejsce. To samo robimy z tej strony. Teraz lekko odginamy to w dół, by uformować nogi i żeby to nie wyglądało w ten sposób, też odciągamy to trochę do tyłu, aby uda były bardziej widoczne. I nogi zrobione z niemal całej długości pojazdu są gotowe. I teraz musimy już tylko przejść tutaj I przyznaję, o ile jeśli chodzi o transformację jest to pomysłowe, tak nie lubię efektu końcowego tej części przemiany. Jak widzicie, mamy tutaj taki podwójny zawias, który teraz musimy przeciągnąć na bok w ten sposób i odciągnąć go tak, by uformować śródramię. I teraz wyciągamy rękę i całe ramię jest gotowe. I to samo robimy z tej strony. To wyciągamy na bok, prostujemy, obracamy rękę i drugie ramię jest gotowe. I teraz pozostaje już tylko głowa i zaraz zobaczcie, dlaczego klasa Deluxe w tej serii czasem jest nazwana revealerami, czyli odsłaniaczami. Wyciągamy w górę tylny zderzak i przyciągamy go na plecy. I w ten sposób tryb robota Vehicona jest już gotowy. A oto tryb robota i moje pierwsze wrażenie na poziomie wizualnym. Ta forma jest niemal idealna. Cudownie odwzorowuje postać z serialu, a nawet gdybyśmy nie mieli tego porównania, to i tak jest to bardzo zachęcający design, który przyciąga oczy i jest po prostu ładny. Jedyne, do czego mogę się przyczepić, to budowa łokci, która sprawia, że całe ramię poniżej łokcia wygląda trochę nienaturalnie. Oczywiście nie jest to w stanie mi zniszczyć reszty wyglądu tej zabawki, ale mimo wszystko jest to trochę irytujące i żałuję, że nie dało się tego rozwiązać jakoś inaczej. Propos rozwiązań, od strony konstrukcyjnej ta zabawka też osiąga naprawdę wiele, bo gdy spojrzymy na nią od tyłu, zobaczymy, że pomijając ten fragment z przednimi kołami, nie ma tu absolutnie nic, co można od razu zidentyfikować jako nadmiar samochodu, z którym nie było co zrobić. A jak widzieliście, ta transformacja była naprawdę prosta. Genialna i świetnie przemyślana, ale mimo wszystko prosta, bo widzieliście, ile nam zajęła. Także pomijając łokcie, ten tryb na pierwszy rzut oka i na drugi też jest cudowny. A teraz zajmijmy się ciekawymi detalami i zacznijmy od głowy, która, jak widzicie już teraz, jest niemal w całości pociągnięta srebrną farbą, co się zawsze chwali. I jest to całkiem ciekawy design. Z jednej strony przyciąga wzrok, a z drugiej strony wygląda jak coś, co mogłoby być fragmentem wyposażenia każdego szeregowego żołnierza, co doskonale sprawdza się przy zabawce typu Army Builder. Tak, to jest zdecydowanie ładna głowa i jak widzicie, ma też tą szparę, która jest właściwie wizjerem Vehicona i z tyłu mamy fragment z przezroczystego fioletowego plastiku, także teoretycznie, jeśli chcemy, możemy przy użyciu na przykład takiej latareczki podświetlić tył głowy, aby oczy się zapaliły, ale w praktyce jest to trudne do osiągnięcia w sposób naprawdę efektywny.
Jak widzicie, jest to wykonalne, ale ta szpara jest po prostu tak mała, że jeśli nie patrzymy na zabawkę z bliska, to trudno w ogóle to dostrzec. Korpus Vehicona też przypadł mi do gustu. Ma pewną dawkę detali, ale nie ma ich tak dużo jak na przykład w zabawkach Bayformers. Ale to, co jest, robi bardzo pozytywne wrażenie. No i tutaj na piersi mamy jeszcze fragment z przezroczystego plastiku, pod którym znajduje się pomalowany srebrną farbą detal i logo Decepticonów, co w sumie tworzy bardzo sympatyczne wrażenie. Kolejna dawka detali. I tutaj na nogach też nie ma tego zbyt wiele, ale to, co jest, zostało tak zaaranżowane, że naprawdę się podoba. I możemy jeszcze ewentualnie zerknąć na ręce, które są dobrze wymodelowane, trójpalczaste, ale to po prostu ręce i więcej nic ciekawego nie robią. A tak, przedramię i ten niefortunny łokieć. Jeśli chcemy, możemy spojrzeć na tył, gdzie mamy jakieś tam detale, ale zdecydowanie nie aż tak wiele, jak mieliśmy ich z przodu. Chyba że kogoś kręcą informacje od producenta. Czas na test pozowalności, który zaczniemy od głowy. A głowa jest osadzona na stawie kulkowym, dzięki czemu może się ruszać na boki, patrzeć w dół, w górę, ale nie oczekujcie od niej obrotu o 360 stopni. Z tyłu jest po prostu za dużo ciała i próba przekręcenia głowy na siłę skończy się jej wyczepieniem ze stawu kulkowego. Dalej mamy ramiona, które obracają się już bez żadnych problemów i też są na stawie kulkowym, więc mogą się wychylić maksymalnie tak i odrobinę też w tej osi. I dalej mamy tą konstrukcję, która oczywiście pozwala na ogromny zakres łokcia, jak widzicie, i też pozwala na robienie różnych ciekawych póz. Dobra, pod tym względem przyznaję, jest to dobra część. Wizualnie może nie, ale funkcjonalnie daje nam już konkretne możliwości. I dalej mamy rękę, która po prostu idzie w górę, <laughs> w górę, w dół i tyle. Korpus jest całkowicie statyczny, nie ma tu żadnych stawów biodrowych, niczego. Także idziemy do nóg, które są na stawach kulkowych, więc mogą iść do przodu tak daleko, do tyłu tak daleko, bo nie ma nic, co by im w tym przeszkadzało. Mamy prawie szpagat, ale prawie czyni wielką różnicę. I dalej mamy kolana, które zginają się o troszkę mniej niż 90 stopni. I jeśli ktoś bardzo chce, może sobie pomachać stopą.
I mamy teoretycznie staw obrotowy w udzie, ale czy ja wiem, czy on aż tak wiele daje? W ogólnym rozrachunku można śmiało powiedzieć, że Vehicon jest średnio pozowalną zabawką jak na standardy, do których nas przyzwyczaiły niektóre Transformery, choć ponownie jestem w stanie to wybaczyć, bo nie będę go specjalnie pozował. Ta zabawka będzie stała na półce i będzie tam ładnie wyglądała. I to mnie będzie zadowalało. No i w sumie możemy też porozmawiać o możliwościach montażu broni w tym trybie. I pierwsza opcja to wykorzystanie tego zaczepu tutaj w przedramieniu, bardzo podobnego do tego za tylnych świateł, bo w sumie wykorzystują ten sam klips. I gdy to używamy, możemy osiągnąć takie coś. Gdy podwiniemy rękę do środka, możemy stworzyć wrażenie, że broń dosłownie wyrasta z przedramienia Vehicona, tak jak to robiła w serialu. Czy wygląda to dobrze? W tym przypadku ocenę pozostawię Wam. A że ręce są chwytne, mogą też złapać broń za tą rękojeść pasującą do portów 5 mm, co oznacza, że Vehicon w trybie Rambo Robota może mieć aż 4 bronie. I choć 4 bronie może nie brzmią zbyt imponująco przy tym, co widzieliśmy już kiedyś, ale wiecie, to wszystko kwestia wyobraźni i przy odpowiednim doborze pozy i broni to nadal może wyglądać całkiem nieźle. No i nadszedł czas na porównania. Najpierw z Transformers Prime Robots in Disguise Deluxe Bumblebeam i z Transformers Dark of the Moon MechTech Deluxe Bumblebeam. I serio, jak to ma konkurować na wygląd z czymś takim? A skoro jesteśmy już w klimatach Transformers Prime, dorzućmy jeszcze dwa Voyagery. A może Powerizery? Nieważne. Po tej stronie widzicie Skyquake'a, a po tej Optimusa Prime'a. I bo po prostu mogę, do puli dorzucę jeszcze Transformers Robots in Disguise Prowla i Transformers Generations Deluxe Trailcuttera. No i nie zapominajmy też o powszechnej puszce picia i potężnych 2 złotych. Podsumowując, Vehicon robi na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Fakt, nie jest to najbardziej pozowalny ani zaawansowany technicznie Transformer w sadze Prime, ale cała siła leży właśnie w jego prostocie i w tym, jak wiele jest w stanie za jej pomocą osiągnąć. Ta zabawka pokazuje, że nie trzeba mieć tony detali, aby doskonale wyglądać w obu trybach. Pokazuje, że na transformację nie musi się składać masa części, aby ta nadal opuszczała nam szczęki aż do ziemi. No i przede wszystkim pokazuje, że tak zwany szeregowy wojownik może być jedną z największych perełek w całej serii wypełnionej tak zwanymi niepowtarzalnymi charakterami.
Czyli w skrócie, Vehicona warto kupować, jak tylko znajdziecie go w sklepie. I choć mówi się, że ta zabawka nie należy do najłatwiej dostępnych, to chyba kwestia nastawienia, a nie fakt. Ten model często ostatnio można znaleźć na stronach takich jak Allegro i to za sensowną cenę 60-65 zł. A jak dowodzi mój przypadek, także w zwykłych, powszechnych sklepach z zabawkami. Co prawda w różnych miejscach ta cena się waha, ale mimo wszystko szukajcie, a znajdziecie. I to prawdopodobnie prędzej niż później. Także naprawdę warto. Nawet z tymi łokciami. I to już wszystko na tą wideorecenzję. W następnej zobaczymy się już wkrótce, a do tego czasu trzymajcie się.